Dominik, podasz mi drugą czapę?
A zejdziesz do mnie tu na dół?
No tak, tak, tak.
Do podziemia?
Dawajcie tu na górę. Chodź tu, słuchaj.
No idę, kurwa. Ja nie pamiętam, jak ten beat leci w ogóle.
Dzieciaki łyknęły bait, łyknęły jak Sasha Grey, jak jebany.
Nie change, robię to z ekipą jak Uncle Flex.
Nowa grupa dziwko
J do D, yeah, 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 yeah. Świeży jestem jak groszy Grześ, oślepiam kurwy jak Jacob Blades. Nie ma odwrotu, jak ciśniesz play, jest już too late. Łamiemy kości, a to nie skate.
Ej, Marcin, rozjebałbyś może? Poczekaj jeszcze chwilę.
Proste.
Nie inaczej, ej.
Czekają, aż się pierdolę jak Simba. Otwieram się z dobrą nowiną jak Tymbark. Płynę po złoto jak jebany Sinbad. Płynę po złoto Jędrzejczak Otylia. Mm. Taki już styl mam, robię rozpierdol, znikam jak Tylman. Ty, ale to nie ma sensu, poczekaj, ta sama gadka, zgadza się kaska.
Ta
Coś tam o pannach, o furach, bla bla. W kółko jak NASCAR, jak copy pasta, w nadziei bajka, że się nie skapną, że nie jesteś bambo. Nie jesteś skapną, bo że masz banknot, respektuj bardzo. Kapniesz ty jak dance,
Patos, patos, patos.
Narta na drogich majtach, jak gonitwa do kibla bez farta. Ściągaj to kurwa jak chmurę z lata. Jaki gang, jaka mafia, co to za farsa. Jak braciak odjebie ci backstab, uważaj, żebyś nie zasłabł.
Narka.
Ty, a to nie ma, narka, coś jest kurwa nie tak. Ten beat jest zjebany, nie?
Ej. Nie, źle, nie, to nie.
No to pokaż, jak ty polecisz, kurwa.
Zły tekst jest
Ej, ej.
Zły tekst, nie?
No.
No, no, no.
Zły tekst, zły tekst.
Coś jest kur-
A podacie mi tą perłę? Ej, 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 ej. Dzieciaki łyknęły bait, łyknęły jak Sasha Grey, jak jeban. Nie. Robię to z jaką jak flex, dziwko J do D.
Przypnij się.
Ej.
Hit.
Świeży jestem jak Jacob. Dobra, dobra. Yo, yo.
Teraz ty?
Yo.
Dobra. Ej.
Ej. Marcin chce moich wersetów, to dogram to kurwa na pewno.
Pewno.
Siedzimy na necie, mój ziomal ma pędzel jak Janek Matejko.
Matejko.
Mój ziomal ma pędzel jak Pablo Picasso, złapał sukę na lasso. Nie nazwałbym tego randką. Młody Olsen, jestem młodym dronem, wszędzie latam z góry, widzę wasze skronie. Twoją crush to mam na telefon, a ty ciągle podniosę jeszcze raz dłonie. Nie chcę byle jakiej, chcę Sofię Vergarę. Czuj się jak flecistka i łap za fujarę. Haj skacze jak Małysz? Haj skacze jak dziwka. Mówili o nas tumany, dzisiaj tutaj many robimy jak lichwiarz. Chcę mieć fuj ciana, jakbym mieszkał w stajni. Bum bum bam, tak jak Charlie! Młody kot znowu drapie cyta, ona spija mleko, taka z niej kocica. Odpowiadam, suka, to moja dzielnica, jak cię biorę w chatę, to się nie przyzwyczaj. Choć się sama liczy forca, no to nie mam czasu, żeby z tobą biegać, wolę jak Masterchef robi sos ten olsza, olsza, olsza.
Ja pierdolę, ale lecicie chłopaki po latach.
Ty. A z kiedy to jest nutka w ogóle?
Ale poszli.
Weź to ścisz. Ja już